Mój ojciec był prawnikiem, dość znanym wśród swoich rówieśników. Założył własną kancelarię i niestrudzenie pracował z kilkoma kolegami. Moja matka zmarła, gdy byłem mały i ledwo ją pamiętam. Ojciec był zawsze zajęty pracą, więc wychowywała mnie głównie babcia. Nigdy jednak nie czułem się niezadowolony z takiego życia. Nawet bez rodziców, moja babcia zawsze była miła, a ja miałem szczęście także w innych relacjach. Wspierany przez wielu, dorastałem gładko i ukończyłem szkołę średnią bez problemów. Ale gdy zacząłem cieszyć się życiem uniwersyteckim, cień padł na moją pozornie idealną egzystencję. W naszej rodzinie, która zawsze składała się tylko z mojego ojca i mnie, pojawiła się nowa matka. Od dziś ta pani będzie twoją matką. Spróbuj się z nią dogadać. Kobieta, którą nagle mi przedstawiono, była ubrana od stóp do głów w markowe ubrania. Miło mi cię poznać, Kelly. Możesz nazywać mnie mamą i możemy iść razem na zakupy. Chociaż wydawała się bystrą i piękną osobą, kimś, z kim mogłabym się dogadać jako sąsiadka. Życie z nią jako matką to zupełnie inna historia. Podsumowując, nasze osobowości nie pasowały do siebie. Twojego ojca już z nami nie ma, wiesz? Ten dom należy do mnie, jego żony, więc lepiej szybko go opuść. Moja macocha powiedziała tonem, jakby karciła małe dziecko. Pogrzeb mojego ojca właśnie się zakończył. Moje serce, tak ciemne i ciężkie jak zachmurzone niebo, zostało poruszone i w gniewie odparłam. Twój? To dom mojego dzieciństwa. To ty powinnaś go opuścić. Po tych wszystkich romansach z młodszymi mężczyznami, zdradzaniu mojego ojca raz za razem. Nie masz prawa nazywać się jego żoną. Kiedy na nią spojrzałam, położyła ręce na biodrach i prychnęła lekceważąco. Cóż, szkoda. Niestety dla ciebie odziedziczę ten dom i majątek o wartości $1 000 000. Jestem jednak na tyle uprzejma, że mogę się trochę podzielić. Co powiesz na $50? Z tymi słowami moja macocha roześmiała się głośno. A ja nie mogłem powstrzymać się od śmiechu. Zdawało się to ją denerwować, zmarszczyła brwi i wyraźnie się zdenerwowała. Co w tym śmiesznego? Nie, po prostu. Ty naprawdę nic nie wiesz, prawda? Twoja głowa jest trochę za bardzo w chmurach, prawda? Następnie przedstawiłem jej dokument, który zaczerwienił się ze złości. Możesz to przeczytać. W tym momencie twarz mojej macochy pobladła. Nie, to niemożliwe. To kłamstwo, prawda? Mam na imię Kelly. Jestem 29-letnią gospodynią domową, pracującą również na pół etatu.
Z drugiej strony, moja macocha nie mogła usiedzieć w miejscu, zawsze wychodziła na zakupy lub na imprezy alkoholowe. Nie do końca jej nie lubiłam, ale unikałyśmy siebie nawzajem. Ale to nie był prawdziwy problem. To, co przyszło później, było o wiele bardziej znaczące. Po ukończeniu studiów zostałem zatrudniony jako pracownik biurowy w firmie ogólnobudowlanej. Moje miejsce pracy znajdowało się około 20 minut jazdy pociągiem od domu, więc na razie planowałem dojeżdżać do pracy z domu rodziców. Moje relacje z macochą układały się normalnie, bez żadnych ataków czy nękania, więc postanowiłem nie wyprowadzać się od razu. W każdym razie około 6 miesięcy po dołączeniu do firmy, uczestniczyłem w spotkaniu towarzyskim zorganizowanym przez moich kolegów. Nie jestem dobry w piciu alkoholu, więc nie byłem entuzjastycznie nastawiony, ale nie mogłem przegapić imprezy alkoholowej, ponieważ prawie wszyscy moi współpracownicy tam byli. W drodze do domu z imprezy, idąc z kilkoma osobami, które zmierzały w tym samym kierunku przez tętniący życiem uliczny tłum, zauważyłem z tyłu znajomą postać. To była moja macocha. Myśląc, że to właśnie tam spędza czas, niechcący spojrzałem obok niej i zauważyłem nieznanego mi młodego mężczyznę idącego obok niej. Gdyby tylko szli obok siebie, mógłbym uwierzyć, że są tylko przyjaciółmi, pomimo różnicy wieku. Jednak, co szokujące. Jej ramię było splecione z ramieniem młodego mężczyzny. Niewątpliwie intymna atmosfera sprawiła, że mimowolnie złapałem oddech. Kolega idący obok mnie zapytał, co się stało. Wszystko, co mogłem zrobić, to wyśmiać to, nie mogąc powiedzieć koledze, którego znałem zaledwie od kilku miesięcy, że moja macocha może zdradzać z młodym mężczyzną. Wymyśliłam więc wymówkę, że muszę gdzieś być i najpierw odesłałam kolegów do domu, decydując się pójść za macochą. Na szczęście łatwo było za nimi podążać w gwarnym tłumie tętniącego życiem centrum miasta. Macocha i młody mężczyzna od czasu do czasu pochylali się blisko siebie, aby porozmawiać, wyglądając jak przytulna para. Po około 3 minutach spaceru macocha i młody mężczyzna rozejrzeli się ostrożnie przed wejściem do budynku. Okazało się, że jest to obiekt no. Szok był tak wielki, że poczułem mdłości, ale szybko opuściłem okolice. Wyczułem, że moja macocha była krzykliwym, towarzyskim typem, ale nigdy nie wyobrażałem sobie, że może oszukiwać. To była zdrada wobec mojego ojca, a także wobec mnie. Rozgniewana jej niemoralnym zachowaniem, postanowiłam skonfrontować się z nią następnego dnia, kiedy wróciła do domu rano, jakby nic się nie stało. Och, Kelly dear. Co się stało? Zwykle nawet nie chcesz mnie widzieć, powiedziała sarkastycznie, lekko pijana po nocy picia. Widziałam cię.
Byłaś ramię w ramię z młodym mężczyzną wchodzącym do hotelu krótkiego pobytu. Spróbuj to jakoś usprawiedliwić. Zaskoczona moją bezpośredniością, macocha zamarła z otwartymi ustami, ale szybko zdołała się uśmiechnąć. Jesteś pewna, że to naprawdę byłam ja? Nie widziałaś mnie od przodu, prawda? Może to był ktoś, kto wygląda jak ja, rzuciła mi wyzwanie, abym przedstawiła dowód. Jesteś zbyt naiwna, Kelly Dear. Może to dlatego, że pochodzisz z dobrej rodziny. Chcesz wypędzić mnie z domu, ale to niedobrze. Wróć. Gdy będziesz w stanie to udowodnić, uniosła triumfalnie podbródek i spojrzała na mnie z góry. Sfrustrowany postanowiłem udowodnić jej niewierność. Wydałem wszystkie możliwe pieniądze na prywatnego detektywa, który po tygodniu potwierdził moje podejrzenia. Co zaskakujące, okazało się, że zdradzała z trzema różnymi mężczyznami w tym samym czasie, wszyscy byli młodzi. Uzbrojony w te informacje udałem się do ojca. Tato, chodzi o kobietę, powiedziałem. Ojciec spojrzał na mnie przelotnie, po czym wrócił wzrokiem do leżących przed nim dokumentów. Jestem teraz zajęty, porozmawiamy później. I chodzi o mamę, nie o kobietę. Nie obchodzi mnie to. Ona oszukuje, przerwał mi, gdy zadzwonił smartfon ojca. Odebrał bez usprawiedliwiania się. Zawsze tak było, zaniedbywany przez ojca zbyt zajętego pracą. Może to zabrzmieć niedojrzałe dla kogoś, kto ma ponad 20 lat, ale to nie było w porządku. O co się tak gorączkowałam? Czego w ogóle oczekiwałem? To wszystko wydawało się takie głupie. Rozczarowana postanowiłam wyprowadzić się na swoje, oddalając się fizycznie od ojca i macochy. Życie na własną rękę po raz pierwszy było chaotyczne i wymagające, ale było wygodniejsze bez obojętnego ojca i lekkomyślnej macochy. Wiele lat później zaczęłam spotykać się ze starszym kolegą z pracy i w końcu wzięliśmy ślub. Po przedyskutowaniu tego zdecydowaliśmy się nie organizować ceremonii ślubnej. Gdybym wzięła ślub, musiałabym stawić czoła mojemu ojcu i macosze. Nie mogłam tego zaakceptować. Zamiast tego założyłam suknię ślubną i wysłałam jej zdjęcie tylko ojcu. Potem zaczęło się życie tylko mojego męża i mnie. Byliśmy najszczęśliwsi, planując nasze przyszłe wspólne życie, na przykład budując dom, gdy tylko zaoszczędzimy trochę więcej pieniędzy lub myśląc o tym, że wkrótce będziemy mieć dzieci. Odkąd zaczęłam mieszkać sama, rzadko miałam kontakt z ojcem. Było więc dla mnie szokiem, gdy tego dnia jego imię pojawiło się na ekranie mojego smartfona. Cześć! Czego teraz chcesz?
Głos w słuchawce należał do mężczyzny, którego nie rozpoznałam. Przedstawił się jako jeden z kolegów mojego ojca i powiedział, że mój ojciec nagle zasłabł w pracy i został zabrany do szpitala. Miałem przerwę w pracy, więc wyjaśniłem sytuację mojemu szefowi i natychmiast pojechałem taksówką do szpitala, gdzie zabrano mojego ojca. Kiedy dotarłem do szpitala, przy wejściu stał mężczyzna w garniturze. Wyglądało na to, że przyszedł się ze mną spotkać. Zaprowadził mnie do sali szpitalnej, gdzie mój ojciec leżał w łóżku blady, z podłączonymi różnymi rurkami i w ogóle się nie ruszał. Tato. Mimowolnie usiadłem obok łóżka, a kolega ojca zaproponował mi krzesło i powiedział. Kolega mojego ojca. Nie możemy skontaktować się z jego żoną. Wyglądało na to, że próbował skontaktować się z moją macochą w tym samym czasie, co ja, ale nie mógł się dodzwonić, bez względu na to, ile razy dzwonił. Złe wyczucie czasu w nagłych wypadkach. Kolega mojego ojca powiedział, że spróbuje skontaktować się z nią ponownie, ale nie mogłem go dłużej niepokoić. Niechętnie zdecydowałem się zadzwonić do macochy z mojego smartfona. Próbowałem zadzwonić, ale nie odbierała. 10 minut później zadzwoniłem ponownie z tym samym rezultatem. Około 30 minut później moja macocha w końcu oddzwoniła. Czego chcesz? Odbieranie tylu telefonów jest kłopotliwe. Mam własne sprawy do załatwienia. W końcu się dodzwoniłam. Tata zasłabł i jest teraz w szpitalu. To duży szpital naprzeciwko dworca. Kiedy możesz przyjechać? Kiedy przekazałam to z powściągliwą irytacją, moja macocha jęknęła. Potem nienaturalnie wesołym głosem powiedziała. Cóż, nie dam rady. Jestem naprawdę zajęta. Więc zostawię wszystko w jego sprawie tobie, Kelly. Zadzwoń, jeśli coś się wydarzy. Do widzenia. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, moja macocha rozłączyła się jednostronnie. Próbowałam natychmiast oddzwonić, ale nie mogłam się dodzwonić. Być może wyłączyła telefon. Myślałam, że nawet kobieta, która zdradza, przyjedzie do szpitala. Jeśli jej mąż zasłabnie, ale byłam zbyt optymistyczna. Zostaw wszystko dla siebie. Jak powiedziała, moja macocha nie przyszła go odwiedzić, nie mówiąc już o opiece nad nim. W tym czasie zajmowałam się przyjęciami do szpitala, codzienną opieką i papierkową robotą, wykorzystując swój płatny urlop.
Chociaż mój ojciec i ja byliśmy w separacji od lat, wciąż martwiłam się o niego w tej sytuacji. Robiłem wszystko, co mogłem, mając nadzieję, że wkrótce się obudzi, ponieważ codziennie odwiedzałem szpital, ale to życzenie się nie spełniło. Ostatecznie mój ojciec nigdy się nie obudził i zmarł. Potem sprawy potoczyły się tak szybko, że ledwo je pamiętam, a ja nie miałem czasu na żałobę. Musiałem skontaktować się z prawnikami i znajomymi z kancelarii, którą założył mój ojciec, zorganizować pogrzeb i było wiele do zrobienia. Ludzie z biura mojego ojca pomogli skontaktować się z odpowiednimi stronami, co było ulgą. Ale moja macocha nie zrobiła nic, jak powiedziała, i pojawiła się dopiero w dniu pogrzebu. Tam, na oczach wszystkich, płakała nad trumną mojego ojca. Nie pomagała, gdy mój ojciec lub ja mieliśmy kłopoty, ale zachowywała się jak tragiczna bohaterka, gdy inni patrzyli. Jak daleko posunęłaby się w szydzeniu z ludzi? W tym momencie się poruszyłem. Siłą chwyciłam macochę za ramię i wyprowadziłam na zewnątrz. Wystarczy. Jesteś taka nieszczera. Nigdy więcej nie pokazuj mi swojej twarzy. Gdy powiedziałam to ze złością, moja macocha natychmiast przestała płakać. Co? Zachowujesz się tak wysoko i potężnie, Ceo? Dobra, na dzisiaj sobie pójdę. Poczekaj i zobacz, kto będzie się śmiał ostatni później. Z tymi złowieszczymi słowami odeszła głośnym krokiem. 2 tygodnie później, po pogrzebie i kiedy wszystko się uspokoiło, po raz pierwszy od lat odwiedziłem dom mojego dzieciństwa. Byłem tam, by zacząć porządkować rzeczy mojego ojca. Podczas gdy wcześniej przeniosłem dokumenty związane z jego pracą do jego kancelarii prawnej, rzeczy osobiste, takie jak ubrania i książki, pozostały nietknięte. Nie sądziłam, że moja macocha pofatyguje się, by je posortować, więc wszystko zależało ode mnie. Po około godzinie sortowania i sprzątania, moja macocha, która wydawała się być poza domem, wróciła do domu. Wpadła do salonu z werwą. Ojej, Kelly! Co ty tu robisz? Ten dom jest teraz mój. Nie powinnaś tak po prostu wchodzić nieproszona. Powiedziała to tonem, którego można użyć do skarcenia małego dziecka. Odparłam, kontynuując porządkowanie rzeczy mojego ojca. Twoje. To dom mojego dzieciństwa. To ty jesteś intruzem. Na to moja macocha położyła ręce na biodrach i dramatycznie wypięła pierś. Ten dom i $1 000 000 w spadku należą do mnie. Ale ponieważ jestem hojna, mogę się z tobą trochę podzielić. Co powiesz na, powiedzmy, $50? Nie mogłem powstrzymać się od śmiechu z jej wysokiego tonu.
Zdawało się to ją denerwować i zmarszczyła głęboko brwi, a jej twarz wyraźnie wyrażała niezadowolenie. Co cię tak śmieszy? O czym ty w ogóle mówisz? Nie masz prawa do spadku. Kiedy to powiedziałam, moja macocha zamarła, jakby czas się zatrzymał, a kiedy w końcu zrozumiała, jej twarz poczerwieniała ze złości. Jestem jego żoną. To naturalne, że dziedziczę dom i pieniądze. Tak, jego żoną, prawda? Małżonkowie nie są prawnymi spadkobiercami. Nie wiedziałaś o tym. Rozszerzyłam oczy i udałam zaskoczenie. Prawdopodobnie unikałeś przedłożenia aktu małżeństwa, aby mieć łatwą drogę wyjścia, gdy twoje sprawy zostaną odkryte, ale to się odwróciło, prawda? Zawsze jesteś niechlujny, kiedy to najważniejsze. Przykro mi, ale nie możesz mnie wyrzucić. To ty powinieneś odejść. Aha, i jeśli potrzebujesz pieniędzy, mogę ci trochę dać. Może $50. Powiedziałem to, jakby uwalniając lata stłumionej frustracji. Twarz mojej macochy zrobiła się jeszcze bardziej czerwona, prawdopodobnie z zażenowania. Ale przecież żona może dziedziczyć, jeśli jest testament, prawda? A co z byciem beneficjentem polisy ubezpieczeniowej na życie? Moja macocha desperacko próbowała znaleźć sposób, aby dostać spadek w swoje ręce, ale to było daremne. Jestem beneficjentem ubezpieczenia na życie, a nie było testamentu. Zmarł nagle. I myślę, że renta rodzinna też może być trudna. Musiałabyś udowodnić, że jesteś współmałżonką, ale z dowodami na twoje sprawy prawdopodobnie nie zostanie to uznane. Chociaż nie byłem zbyt dobrze zaznajomiony ze szczegółami dotyczącymi rent rodzinnych, wydawało mi się to skutecznym sposobem na zastraszenie mojej macochy. W miarę jak jej nadzieje były rozwiewane jedna po drugiej, jej twarz stawała się coraz bardziej surowa, a ja zadałem ostateczny cios. Jesteś tu zupełnie obca. Spakuj swoje rzeczy i wyjdź, albo wezwę policję. Moja macocha zagryzła dolną wargę z frustracji, pospiesznie spakowała swoje ubrania do walizki i wybiegła z domu. Plotki o tym, co się z nią stało, dotarły do mnie później. Polegając na dochodach mojego ojca, nie pracowała od lat. Dlatego teraz nie mogła znaleźć pracy na pełny etat i żyła z dnia na dzień, wykonując dorywcze prace. Jednak jej samolubna natura się nie zmieniła i wkrótce próbowała zwrócić się do starych znajomych o wsparcie, ale żaden z nich nie chciał jej przyjąć, ponieważ brakowało jej pieniędzy i nie miała już urody z młodości. Wtedy moja macocha podjęła skandaliczny krok. Pojawiła się przed moim mężem, twierdząc, że jestem piękniejszą i bardziej pociągającą kobietą niż Kelly.
Wyglądało na to, że chciała zaaranżować scenariusz, w którym byłabym tego świadkiem i myślała, że to romans, ale oczywiście mój mąż odrzucił jej zaloty. Sfrustrowana brakiem pieniędzy macocha próbowała zniszczyć moją rodzinę, co tylko sprawiło, że wydawała się żałosna. Później szybko wezwałam policję, a moja macocha otrzymała surowe ostrzeżenie. Mam nadzieję, że dostała nauczkę. Nawiasem mówiąc, kiedy sortowałem rzeczy mojego ojca, znalazłem coś ciekawego. Był to jego pamiętnik. Chociaż czytanie czyjegoś pamiętnika może być niewłaściwe. Nawet jeśli ta osoba już nie żyje, byłam zbyt ciekawa jego myśli i trochę poczytałam. Wpisy były pełne słów troski o moje zdrowie i perspektywy na przyszłość. Czy Kelly prawidłowo się odżywia? Czy nie cierpi zbytnio w swojej pracy? Czy niektóre wiersze zostały napisane? Wyglądało na to, że mój ojciec pracował tak ciężko, ponieważ chciał mieć pewność, że w przyszłości nie będę miał problemów finansowych. W pamiętniku było też zdjęcie. Przedstawiało mojego młodego ojca, moją biologiczną matkę i mnie, wszyscy uśmiechnięci. Byłem w ramionach mojej matki, a mój ojciec przytulał się do jej ramienia. Widząc to zdjęcie, w końcu to poczułem. Byłam kochana przez moich rodziców. W pamiętniku było jeszcze jedno zdjęcie, ostatnie zdjęcie mojego ojca i macochy. Chociaż nie rozumiałem, dlaczego mój ojciec utrzymywał związek z macochą, wyglądało na to, że troszczył się o nią na swój sposób. Niestety, to uczucie nie zostało przez nią odwzajemnione. Postanowiłem stać się kimś, kto nie tylko potrafi przyjmować miłość, ale także ją rozumieć. Wtedy, ku mojej radości, dowiedziałam się, że jestem w ciąży. Niedawno odwiedziliśmy szpital i wygląda na to, że dziecko dobrze się rozwija. Patrząc w przyszłość, gdy nasze dziecko dorośnie, zdecydowaliśmy się z mężem zamieszkać w domu, który zostawił nam ojciec. Nasze obecne wynajmowane mieszkanie nie ma wystarczająco dużo miejsca na pokój dziecięcy. Zdecydowaliśmy się wydać pieniądze dla dobra naszego dziecka. Wszystko dla dobra naszego przyszłego dziecka. Tak jak moi rodzice kochali mnie, tak ja będę kochać to dziecko. Złożyłem sobie tę obietnicę.